Witam Was na kanale Tiny World. Zapraszam do obejrzenia filmu, w którym pokazuję, jak robię moją ulubioną babkę wielkanocną. Zaczynam od oddzielenia żółtek od białek z czterech jaj. Oczywiście wszystkie składniki na ciasto powinny być w temperaturze pokojowej. Do żółtek dodaję jedną szklankę drobnego cukru i dwie trzecie kostki masła. Wszystko ucieram na jednolitą puszystą masę. Następnie dodaję jedną szklankę mąki ziemniaczanej, trzy łyżki mąki pszennej i trzy łyżki oleju. Wszystko dokładnie mieszam. Pod koniec dodaję kilka kropel olejku zapachowego. Świetnie sprawdza się olejek pomarańczowy lub cytrynowy. Dodaję również dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Wyrobioną gładką masę odstawiam na bok, myję końcówki miksera i biorę się za ubijanie piany z białek. Do ubijania piany dodaję oczywiście szczyptę drobnej soli. Ubijam do momentu, aż będzie na tyle sztywna, że po odwróceniu miski do góry dnem piana nie wypadnie. Formę na babkę smaruję olejem i oprószam bułką tartą. Gdy mam już przygotowaną foremkę, delikatnie łączę pianę z masą jajeczno-maślaną. Nie robiłam tego wcześniej, bo w trakcie przygotowywania formy ciasto może opaść i w rezultacie na koniec będziemy mieli zakalec. Przelewam masę do formy i wyrównuję szpatułką powierzchnię ciasta. Babkę piekę w piekarniku ustawionym na grzanie góra-dół na sto osiemdziesiąt stopni. Piekę przez około pięćdziesiąt minut, a tak naprawdę do suchego patyczka. Ciasto studzę do góry dnem na kratce co najmniej dwie godziny. Po wystudzeniu ciasto oprószam cukrem pudrem. Polecam wypróbowanie tego przepisu, ponieważ jest bardzo prosty. Babka jest wilgotna i miękka, nie przypomina suchego wióra, jest naprawdę smaczna.
Dziękuję, że dzisiaj ze mną byliście. Wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zajrzyjcie również do innych moich filmów z serii Świąteczne Smaki. Do zobaczenia w kolejnym filmie.